Cześć, mam na imię Darek, prowadzę klub w Sandomierzu od dwudziestego drugiego lutego. Każdy prelegent wprowadził taką dawkę wiedzy, która będzie naprawdę zastrzykiem do działania po uruchomieniu klubu. Tym bardziej, że jesteśmy na początku drogi, drugi miesiąc i zaczynamy już mocno pracę z nowymi kontaktami. Najbardziej mi się podoba kontakt z tymi klubowiczami. Jeżeli oni przychodzą nie tylko po nowy karnet, ale też po to, żeby się dowiedzieć czegoś, zapytać o zajęcia, zapytać o, ogólnie o klub, czy porozmawiać po treningu. Sam ten kontakt jest dla mnie taką budową do czegoś więcej, do, do, do fajnej relacji z klubowiczem. I to nie tylko z, z rówieśnikami, ale też ze starszymi. Silniejsi razem, co dla mnie znaczy e, wsparcie przede wszystkim. Nieważne, który klub, gdzie się znajduje, jeżeli jest jakaś pomoc telefoniczna, czy powiedzmy gdzieś tam mailowa, jest jeden dla drugiego wsparciem i pomocą, także to jest naprawdę bardzo fajnie. Doświadczyłem tego już kilka razy ze strony kolegów, którzy już są otwarci troszeczkę dłużej ode mnie i naprawdę to pomaga i buduje. Także na pewno będę ja chciał pomagać klubowiczom i nie tylko klubowiczom, ale też franczyzobiorcom, którzy będą otwierać swoje pierwsze kluby. Trzeba się czasem zatrzymać na chwilę i w tym rozpędzie tego wszystkiego, rodziny, klubowiczów, klubu i, i przedsiębiorczości, trzeba po prostu mieć te pięć minut dla siebie, żeby odetchnąć, naładować baterię i się wyciszyć. Nie tylko ganiać za biznesem, ale też mieć czas na to, żeby naładować baterię, odetchnąć od tego wszystkiego.